Jeden z najbardziej popularnych gastromitów panujących od zamierzchłych czasów to dolewanie wody do piwa przez barmanów. Nie ma fizycznie możliwości otwarcia beczki z piwem, czyli kegi, która jest pod ciśnieniem. Nawet gdyby była taka możliwość, byłoby to zdecydowanie nieopłacalne. Piwo jest delikatnym napojem, wrażliwym na zmiany temperatury i warunki sanitarne.
Somebody once told me.
Wystarczy nieodpowiednio wyczyścić przewody doprowadzające piwo z beczki do nalewaka, by zepsuć jego smak. Innymi czynnikami powodującymi zmianę smaku piwa może być podawanie go w nieodpowiedniej temperaturze lub nieschładzanie szkła do piwa tuż przed użyciem. Reasumując, chrzczenie piwa w restauracjach czy barach to po prostu mit.